Pyszne krokiety, które przygotujesz w ekspresowym tempie. Świetne zarówno na obiad, jak i na przystawkę. Wystarczy 5 podstawowych składników, aby je przygotować. Zacznij od rozwałkowania każdego kawałka chleba tostowego, aby go spłaszczyć, przekształcając go w mini tortille. Gdy chleb będzie gotowy, posmaruj każdy kawałek cienką warstwą keczupu. Następnie posyp chleb dużą ilością startego sera. Dodaj plasterki szynki i salami. Połączenie mięsa i sera zapewnia bogaty, satysfakcjonujący smak w każdym kęsie. Teraz zwiń przygotowane krokiety z chleba. Zwiń je dość ciasno, aby mieć pewność, że składniki pozostaną wewnątrz. Na tym etapie krokiety zaczynają nabierać kształtu, przekształcając się ze zwykłego chleba w coś znacznie bardziej kuszącego. Zanurz każdy zwinięty krokiet w roztrzepanym jajku, dokładnie go obtaczając. Następnie obtocz każdy krokiet w bułce tartej. Weź patelnię i rozgrzej odrobinę oleju. Włóż krokiety na patelnię i smaż po kilka minut z każdej strony. Teraz krokiety są już gotowe. Ich zewnętrzna strona jest pięknie złoto-brązowa, a wnętrze wypełnione roztopionym serem, który rozciąga się przy każdym kęsie. Podawaj je gorące i obserwuj, jak twarze gości rozjaśniają się z zachwytu.